Telewizor The Frame został przygotowany w taki sposób, aby był nie tylko piękną ozdobą wnętrza. W The Frame wbudowany jest czujnik ruchu, a także czujnik światła, dzięki czemu zaawansowana technologia drzemiąca w tym produkcie dba o jak najmniejsze zużycie energii, a także o to, aby obrazy były wyświetlane jak najbardziej realistycznie. Czujnik światła wykrywa oświetlenie otoczenia i automatycznie dostosowuje jasność i odcień kolorów ekranu, aby idealnie odwzorować wyświetlane dzieło sztuki. Czujnik ruchu w The Frame sprawia, że telewizor automatycznie włącza się, aby wyświetlić Twoją grafikę, gdy wykryje Twoją obecność w pomieszczeniu. Kiedy wyjdziesz z pokoju, ekran wyłączy się, aby oszczędzać energię. Aby skonfigurować działanie, wejdź do trybu sztuka z menu głównego Smart Hub, a następnie udaj się na sam dół karty Art Store. W tym miejscu znajdziesz opcję uśpienia, gdzie możesz skonfigurować, po ilu minutach braku ruchu telewizor wyłączy się. Możesz także uruchomić tryb nocny, dzięki któremu, gdy w pomieszczeniu nie będzie światła, telewizor wyłączy się. Wracając do opcji trybu sztuka, możesz także włączyć lub wyłączyć funkcję efekt artystyczny, dzięki któremu ekran będzie zoptymalizowany pod kątem otoczenia.